Burning down, it's burning high. When ashes fall, the legends rise. We burn it out a mile wide. When ashes fall, the legends rise.
Witam Was bardzo serdecznie, kochani, z tej strony Marcellus i zapraszam Was na kolejny materiał poświęcony Rainbow Six Siege. Dzisiaj będzie to podsumowanie roku siódmego w historii gry, który w opinii graczy i twórców jest najlepszym rokiem w historii. R sześć. Czy tak jest? Polemizowałbym bardzo mocno tutaj, ale naprawdę trzeba tutaj zauważyć, że po latach spadku ilości graczy i zainteresowania grą, ten rok siódmy rzeczywiście jest rokiem zmian, zarówno w samej grze, jak również jeżeli chodzi o y, graczy. Twórcy, jak również sami gracze uważają, że jest to najlepszy rok. Ja również jestem zdania, że po tylu latach zapaści w końcu mamy pozytywny rok i pozytywne sezony, a szczególnie ten czwarty sezon, który przyniósł bardzo wiele zmian. Statystyki również pokazują, przynajmniej te ze Steama, że nastąpił wzrost graczy właśnie w sezonie czwartym z czterdziestu tysięcy do sześćdziesięciu trzech tysięcy. Ale czym jest ten wynik na przykład w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego i marca, gdzie mamy dwieście tysięcy graczy? Sami sobie odpowiedzcie, jak dużo straciliśmy przez te dwa lata, jeżeli chodzi o zainteresowanie grą samych graczy. Mimo to należy się cieszyć, że po kilku latach regularnego spadku ilości graczy nagle mamy wzrost. To na pewno jest budujące i ma na to wpływ poprawa stanu gry. Szkoda tylko, że przez ostatnie lata niestety straciliśmy bardzo wielu graczy, w tym weteranów, czego już nie da się na pewno odbudować. Mam teraz wrażenie, że w R sześć grają mega zapaleńcy albo osoby całkiem nowe, a zgubiła nam się gdzieś ta ilość graczy, yy, która tworzyła tą społeczność, ta średnia grupa graczy, która bez względu na wszystko była z tą grą i nie byli to nowi gracze, jak również nie byli to weterani. Wydaje mi się, że tutaj były największe straty. Gra jednak, co trzeba powiedzieć szczerze i uczciwie, zyskuje pozytywnie w roku siódmym poprzez zmiany, które zostały wprowadzone i właśnie o tym dziś porozmawiamy. Chciałbym, żeby to był materiał pozytywny, tak jak ten siódmy rok był dla gry, twórców i graczy również pozytywnym takim podsumowaniem również roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i wejścia w rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Także ten materiał skupiony będzie na pozytywach tego, co zaistniało w roku siódmym gry. Ale nim do tego przejdę, to na szybko, naprawdę bardzo szybko poruszę jedną dla mnie kluczową rzecz. To znaczy system rankingowy dwa zero. Szczerze, to bardzo dużo sobie po nim obiecywałem, ponieważ wyglądał bardzo solidnie i ma swoje naprawdę dobre aspekty, choćby te, ta, ten aspekt ochrony przed szyb-, szybkim spadaniem z rangi. Ale w moim odczuciu nadal temu systemowi brakuje po prostu jaj. Twórcy nie mają jaj, aby stworzyć naprawdę dobry system i wprowadzić tę różnicę M M R w widełkach dla graczy w lobby w skali od pięciuset do siedmiuset.
Hidden within a dark castle lives a man whose strange experiments have unleashed unspeakable horrors. Now, within these walls, roam creatures more shocking, more brutal, and more terrifying than the human mind can comprehend.
To byłby idealny system pod grę rankingową. Niestety twórcy cały czas, widzę, ulegają tym namowom graczy, że nie można grać z przyjaciółmi, nie można grać z kolegami i tak dalej, i tak dalej, niezależnie jakie ktoś ma umiejętności, tak? I to w moim odczuciu jest powodem tego, że ten system rankingowy dwa zero po prostu obecnie dla mnie jest wielkim rozczarowaniem.
For each hammer, there is a trap, and for each trap, there is only death. They spawn five monsters, five hunters, one endless night of horror.
Od lat twierdzę, że bez restrykcyjnego M M R gra rankingowa nie będzie działać jak powinna i nie jest to rankingowa gra w swojej definicji, a bardziej swobodna.
Welcome.
W tym systemie rankingowym dwa zero jeszcze bardziej swobodna. Niestety system dwa zero nie oddaje i nie będzie nadal oddawał umiejętności graczy, a szkoda. Może tylko trochę zbliżył te dwa aspekty, y, do siebie i lepiej to działa niż w poprzednim systemie, ale niestety ja jestem rozczarowany. Obecnie dla mnie ta nowa wersja systemu to jest nowa, lepsza wersja systemu boostingu. Znacznie uproszczona, ponieważ każda ranga może grać z każdą w swoim własnym lobby, co powoduje, że w miarę wyrównane mecze przekształcają się w festiwal jednego lub dwóch graczy, którzy kierują, e, resztę i tak to dzisiaj wygląda. A wystarczy właśnie wprowadzić widełki M M R i system naprawdę mógłby być bardzo przyjemny w doborze i również w samej grze. Obecnie jestem mega rozczarowany, ale na temat nowego systemu zrobię osobny materiał, bo naprawdę jest tutaj wiele wątków i wiele złożoności, więc na pewno taki materiał się pojawi w nowym roku, a przy okazji jeszcze przypomnę Wam, z czym nadal sobie twórcy nie poradzili, czyli te największe bol-, bolączki, y, Rainbow Six Siege. Ale dziś, teraz, w tym momencie przechodzimy tylko i wyłącznie do tych pozytywnych zmian w grze, które wpłynęły na ocenę całego roku jako bardzo pozytywnego. Po pierwsze, lepszy interfejs gry. Poprawa na plus i dobrze to wygląda z każdej perspektywy. Dodatkowo możemy sobie ten interfejs dostosować pod siebie. Bardzo dobre, intuicyjne rozwiązanie. Kolejny element to wydarzenia cykliczne oraz nowa przepustka bitewna, które wprowadzają naprawdę kolorytu w grze i powodują, że gracze spędzają w niej czas, za co są również nagradzani, co nieraz było postulowane przez społeczność. Kolejny element to system reputacji. Jakby go nie oceniać i jakby nie podchodzić do niego z dystansem, to myślę, że z czasem może on powstrzymywać pewne działania graczy oraz, oraz dać graczom do myślenia, zanim zrobią coś głupiego. Podobają mi się te rozwiązania jak blokada czatu, blokada mikrofonu czy bany czasowe. Ten system reputacji, jeśli będzie działał właściwie, może być naprawdę fajnym rozwiązaniem, ale i tak twierdzę, że na dłuższą metę on nie rozwiąże problemu graczy toksycznych w grze, dlatego że to głównie siedzi w ich głowach. Kolejny element to gra została przystosowana do grania taktycznego. Więcej zależy od tego elementu niż od samego strzelania, co naprawdę uznałem, że jest świetnym rozwiązaniem, bo od początku ta gra miała być taktyczna. Z czasem przemieniała się po prostu w zwykłego shootera, nie mającego nic wspólnego z taktyką. Gra stała się przez to bardziej konkurencyjna i zespołowa, a nie indywidualna i tak zwana kodowa. Ale czy spowoduje to zmianę myślenia i zachowań graczy? Czas pokaże. Osobiście to jest świetne rozwiązanie i w końcu dobalansowali ten system, że ta gra ma być po prostu konkurencyjna, zespołowa, a nie gra jednego gracza typu Call of Duty. Kolejny element to odrzut. Został w końcu zmieniony i myślę, że znaleźli w tej kwestii złoty środek po latach zmian, latach doświadczeń. W końcu ten odrzut w moim odczuciu jest bardzo dobry. Regulacja wstrząsów ekranu, każdy sobie ustawia jak chce, też bardzo fajne rozwiązanie, nikt nam tego nie narzuca. Chcesz mieć wstrząsy duże, chcesz mieć średnie, nie chcesz mieć ich w ogóle, ustawiasz sobie to w opcjach. Bardzo fajne rozwiązanie dla graczy. Kolejny element bardzo ważny to system gadżetów, który został również zrównoważony i usprawniony. Naprawdę to bardzo fajnie działa. System umiejętności operatorów i ich wykorzystywania również został zrównoważony i unowocześniony. Na to mogę Wam pokazać jeden przykład, który mi się bardzo podoba. To oczywiście Róg i jego umiejętność, czyli system kamizelek. Bardzo fajne, nowoczesne rozwiązanie, które sprzyja temu, aby tym rukiem grać i pomagać drużynie. A drużyna korzysta z tych kamizelek, bo po prostu mają swoje odpowiednie działanie. Kolejny element. W końcu mamy właściwe wprowadzenie nowych map do gry. Nie można banować nowej mapy, trzeba grać, jeżeli ją system dropnie i należy się jej uczyć.
Czy oczywiście teraz bywa frustrujące, bo przez lata przyzwyczailiśmy się do unikania nowych map, ale jest to bardzo dobre rozwiązanie, patrząc perspektywicznie na grę i graczy, bo mam wrażenie, że tutaj niestety zamiast się rozwijać, to niestety się uwsteczniają. I ten system wprowadzania nowych map jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Kolejny element to oczywiście możliwość anulowania spotkania. Świetne rozwiązanie, chociaż nie pozostaje bez wad, to cieszę, to cieszę się, że jest i jest cały czas nad tym praca, aby to było uczciwe dla obu stron w grze rankingowej. Kolejny świetny element to oczywiście tryb T D M-a, super rozwiązanie dla wszystkich, aby bez stresu pobiegać i postrzelać sobie z różnych broni, poznawać różne mapki. To jest bardzo fajne, relaksujące zajęcie w tej grze i bardzo dobry element, który w końcu został wprowadzony, jak również strzelnica, która została doprowadzona do fajnej oprawy. Dodano archiwum strzeleckie, co jest naprawdę świetnym elementem, który dodaje kolorytu i wartości całej grze. Naprawdę ta strzelnica, tryb T D M to są dwa elementy w moim odczuciu, które tak naprawdę podniosły tą grę, jeżeli chodzi o mm, używalność, jeżeli chodzi o zainteresowanie, jeżeli chodzi o to, żeby w tej grze przebywać i robić coś innego niż grać tylko rankingi czy y, mecze y, swobodne. Kolejny element, który tutaj chciałbym Wam przedstawić, to oczywiście w moim odczuciu, w mojej ocenie walka z wysokim progiem wejścia dla nowych graczy. Tutaj mam wrażenie, że mam odczucie pozytywne, że twórcy starają się pomóc tym nowym graczom, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem, bo do tej pory naprawdę ten próg wejścia jest bardzo, bardzo wysoki. Jak to się odbywa? W jaki sposób to próbują robić? Oczywiście po pierwsze ułatwienia na mapie poprzez odpowiednie informacje, na przykład lokalizację bomby dla wszystkich podczas fazy dronowania. Druga, druga rzecz to drużynowe kolory gadżetów.
When father left us, we mourned, but they also buried part of her freedom.
To jest też fajne rozwiązanie. Sekcja szkoleniowa, która ma kilka wymiarów. Strzelnica, na której również możemy, nowy gracz może sobie testować różne rzeczy.
The part that made her my sister.
T D M, który pozwala w pewien sposób zapoznać się z mechaniką gry, z mechaniką strzelania i tak dalej i tak dalej Oraz tryb obserwatora, który pozwoli nowemu graczowi popatrzeć, w jaki sposób grał na konkretnej mapie, na konkretnej miejscówce, jak się zachował on, jak zachowali się inni. To jest naprawdę bardzo fajny element i te wszystkie punkty tworzą próbę obniżenia tego progu wejścia, który jest naprawdę w tej grze wysoki. Dla graczy, którzy, którym się gra spodoba, którzy będą zaangażowani, te elementy naprawdę pomogą w tym, aby po prostu tą grę zrozumieć i się jej nauczyć.
I spent years trying to reach her, but in the end, there was nothing left to say.
Kolejne dwa elementy to oczywiście kary dla graczy za wychodzenie z gry i zachowania podczas gry. Popieram jak najbardziej. I walka z oszustami, chociaż tutaj dla mnie to nadal jest żart. Ale muszę przyznać, że lekko coś ruszyło i jakby tego gówna w tej grze jest trochę mniej.
Other gods have but you left me alone.
Ale cały czas wydaje mi się, że to się zawsze dzieje jakimiś falami. Nagle jest fala oszustów, później jest fala banów, spokój przez jakiś czas. Fala oszustów, fala banów, spokój na jakiś czas.
Let the children play their games.
Tak więc tutaj mały plusik w tej kwestii daję Ubisoftowi.
This is the adults' time, sweetheart.
Jeżeli chodzi o podsumowanie roku siódmego, to zdecydowanie poprawiła się funkcjonalność gry.
I've always been loyal to her. Yes. But the question you need to ask yourself is,
Mimo problemu, o których wspomnę w następnym materiale, mam dobre odczucia i pozytywne nastawienie, jeżeli chodzi o granie w roku siódmym.
loyal to you?
Oby nadal to szło w tym kierunku, to może okazać się, że na koniec swojej działalności, o której wspominali twórcy, przypominam, w dziesiątym roku, to ta gra będzie po prostu grywalna i będzie dawać przyjemność, bo dobra to ona była od samego yy, początku. To, co się nie zmienia od lat w tej grze i nadaje jej po prostu pozytywny aspekt i taki, taką chęć do powrotu do niej, to są elementy, które były również w pierwszym roku, jak również w siódmym. W moim odczuciu są to przede wszystkim myślenie, analizowanie, reagowanie, odpowiednie trzymanie kątów oraz ustawianie się na mapie czy na sajtach. Kolejny element to szeroka destrukcja otoczenia. Znacznie poprawiona w tym roku i unowocześniona, co powoduje, że pojawiają się na mapie nowe możliwości taktyczne. Gra wertykalna, coraz bardziej skuteczna i rozwijana, również świetny element tej gierki.
Prioritize the game.
Taktyka. Na każdy punkt możemy wejść na kilka różnych sposobów, co powoduje możliwość wykorzystania bardzo wielu taktyk i stworzenia swoich własnych pomysłów, jeżeli chodzi o wejście na sajty czy używanie operatorów.
You're a betting man here. You assume I favor one side over the other. I know better than that, Sam. Besides, I left my wallet inside.
Kolejny element, pikowanie i skracanie, czyli nie daj się zabić, a, zabić, a coś zyskaj. Ostatecznie może dać przewagę obrońcom, wprowadza niepewność i strach w zespole przeciwnym, co powoduje, że spowalnia działalność, działania drużyny przeciwnej. Z drugiej strony niewłaściwe wykorzystanie i za szybka śmierć powoduje stratę przewagi dla obrońców. Ten element pikowania i skracania tutaj jest naprawdę takim mm, ważnym w sumie elementem dla odważnych, dla ludzi, którzy mają umiejętności i którzy wiedzą gdzie, co i jak.
Now, Roger, let's go fish. Good to go, Jordan.
Kolejny element to upływający czas. W każdym pojedynku liczą się ułamki sekund, odpowiednia taktyka i zgranie zespołu, który działa pod presją czasu. Aby zrobić dobrą akcję, naprawdę trzeba się dobrze rozumieć. Cierpliwość, kolejny element, czyli trzeba się ciągle uczyć na nowo od lat tych samych rzeczy, powtarzać je i wprowadzać nowe wraz z wejściem nowych map, nowych operatorów, umiejętności oraz nowych gadżetów. Ta cierpliwość i nauka tutaj w tej grze również są takim aspektem, który do tej gierki może przyciągnąć.
Come out and play.
Prawdziwa umiejętność w tej grze polega na znajomości map oraz orientacji, orientacji przestrzennej, w tym wertykalnej. To jest bardzo ważny element, jeżeli chodzi o R, o R sześć i tak bardzo się różni od Counter-Strike'a. Tutaj to jest naprawdę też bardzo ważne i razem bardzo trudne do opanowania dla nowych graczy. Zespołowość i komunikacja. Kluczowy element, niestety przez graczy niewykorzystywany jak trzeba w moim odczuciu. Także jeżeli chodzi o te pozytywne aspekty tego roku siódmego i ogólne takie podsumowanie tej gry, która tak naprawdę w moim odczuciu od pierwszego roku do siódmego w pewnych elementach, o których Wam powiedziałem, nie zmienia się. To jest naprawdę pozytywne i mam nadzieję, że takie pozytywne będzie. I kiedyś napisałem, powiedziałem, że R sześć jest jak kobieta, którą kochasz i czasami nienawidzisz, czyli daje Ci emocje, które są motorem napędowym do tego, aby do niej ciągle wracać. Daje nam to, czego nikt nam nigdy nie dał i może już nigdy nam nie dać w świecie gier konkurencyjnych.
This is a game, Princess.
Tak? R sześć właśnie jest taką pozycją.
I just want it.
Również trzeba zrozumieć, że jeśli ktoś ma pasję do gry, czy pasję do różnych rzeczy, które są mniej lub bardziej wadliwe, to ma prawo być wobec tych rzeczy, tych gier negatywny, pozytywny, ale obiektywny. Dlatego tutaj jestem obiektywny pozytywnie, jeżeli chodzi o rok siódmy. Jestem pozytywny, bo naprawdę jest wiele dobrych zmian w tej grze i od lat można się w niej dobrze poczuć, można chcieć w niej przebywać, można chcieć w nią grać. To jest naprawdę nies-, nie, nie, niesamowite, jak ten rok siódmy zmienił to podejście, jeżeli chodzi o graczy i twórców. Oczywiście, jeżeli grasz solo, możesz mieć całkowite inne odczucia, bo to jest tryb dla szaleńców z mega mocną psychą, ale to jak gdyby temat na inny materiał. Czyli rok siódmy to czas dobrych zmian w grze, ale nie zapominajmy również o jej bolączkach, których wyeliminowanie w moim odczuciu wrzu-, wrzuciłoby tą grę na poziom, na którym nigdy nie była. I na to będę liczył, że w kolejnym roku czy w kolejnych latach te zmiany będą wprowadzone. Ode mnie to jest tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie roku siódmego, który, podkreślam jeszcze raz, jest bardzo, bardzo pozytywny. Na koniec chciałbym Wam złożyć życzenia na nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dużo pozytywnej energii, dużo radości z życia, szczęścia, spełnienia marzeń, realizacji celów oraz dużo, dużo zdrowia, które jest w moim odczuciu w dzisiejszych czasach najważniejsze. A ze świata gier To życzę Wam po prostu czempiona w R sześć oraz przyjemności z grania. Oczywiście zapraszam Was również na moje streamy, jak również do polskiej grupy wsparcia R sześć, która widzę ostała się jako jedyna, na której coś się dzieje więcej niż ogłoszenia i reklamy, także tam znajdziecie naprawdę na bieżąco wiedzę, jeżeli chodzi o grę, przemyślenia i wypowiedzi, jeżeli chodzi o cały świat R sześć. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, widzimy się w nowym roku, w kolejnym materiale, który może nie będzie tak miły jak ten, ale też jest bardzo ważny, aby wiedzieć, co jeszcze w tej grze należy poprawić, aby była naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia. Hej!